Cześć widzowie! Ego jest jedną z najbardziej tajemniczych istot w MCU, o której nie wiemy zbyt dużo, poza tym, że jest istotą urodzoną bądź stworzoną w kosmosie. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, czym w rzeczywistości był Ego. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Mówi się, że Ego jest niebiańskim, jednak wydaje się, że Ego jest jedyną żywą planetą w kosmosie, więc dobrym tego wytłumaczeniem jest to, że tylko Ego wybrał inną ścieżkę rozwojową od tej, którą wybrali inni jak Arishem, Jemiach czy ci, których narodzin nie widzieliśmy, co nasuwa kolejną prawdopodobną hipotezę. Mianowicie pierwsi Celestianie byli tworzeni ręcznie przez pierwszy firmament, a nie za pomocą nasion jak w przypadku Tiamuta, i co więcej, to Celestianie stworzyli wszystkie supergromady, grupy lokalne, galaktyki, gwiazdy i planety w kosmosie, co by się zgadzało, ponieważ Ego powiedział, że kiedy się narodził, nie było niczego oprócz niego samego, żyjąc w samotności przez eony, co może mówić, że pierwszy firmament musiał stworzyć go inaczej, albo Ego nie jest Celestianem. To, że Ego jest niebiańskim, jest potwierdzone przez jego związek z Peterem Quillem, więc może być nawet hybrydą Celestiana, albo jego stwórca stworzył go na podstawie niebiańskiego, ale wprowadził inne cechy, zaś jeżeli Ego byłby hybrydą, to najpewniej byłby po części istotą kosmiczną, biorąc pod uwagę jego pochodzenie i możliwości, co mogłoby mu umożliwić tworzenie kolejnych hybryd jak tysiące jego dzieci, a to by znaczyło, że Star-Lord jest człowiekiem, niebianem i istotą kosmiczną. Możliwe jest również to, że Ego jest zwykłym niebiańskim, ale jakimś cudem został oddzielony od reszty, przez co przybrał postać globu, albo wręcz przeciwnie, Ego był pierwszym Celestianem, wybierając formę planety, gdzie jakiś inny zacząłby budować zbroję, a inni poszliby w jego ślady, ale wtedy musieliby najpierw tworzyć swoje humanoidalne ciało, a potem zbroję charakterystyczną dla większości ich rasy. Sam cel Ego nieco odbiegał od Celestiali, ponieważ ci sadzili sadzonki, aby narodził się nowy niebiański, a Ego sadził własne nasiona, które mogły być użyte tylko przy pomocy dwóch niebianów i gdyby mu się to udało, to Ego stałby się najpotężniejszym Celestialem, ponieważ standardowe nasiona tworzyły niebiańskich, a nasiona Ego prowadziły jego ekspansję, co mówi, że tylko Ego mógł mieć te sadzonki, więc faktycznie jego pochodzenie musi być inne od reszty. To prowadzi do teorii, że Ego jest hybrydą niebiana z dewiantem, co mogłoby z niego czynić zasadniczo boga dewiantów, ponieważ jego instynkt wydaje się ich przypominać, z racji, że dewianci żywią się energią i chcą zagarnąć dla siebie jak najwięcej planet, zupełnie tak samo jak Ego, tyle że Ego wynosi to na zupełnie inny poziom, chcąc zagarnąć dosłownie wszystko we wszechświecie, by ostatecznie ukształtować go na swoje podobieństwo. Wszyscy zapominają jednak o aspirantach, a Ego może być w rzeczywistości uciekinierem albo i szpiegiem, ewentualnie tajnym agentem firmamentu i aspirantów, gdzie Ego byłby jednym z nielicznych aspirantów tego kosmosu, ponieważ aspiranci chcieli to samo co firmament, czyli żeby wszechświat się nie rozwijał, a Ego mógł dążyć do tego, żeby wszechświat był taki, jak chciał go widzieć jego stwórca, i dlatego Ego dążył do opanowania całego wszechświata. Aspiranci mocą wcale nie odbiegali od niebiańskich, ale to dlatego, że byli tego samego gatunku i właśnie ta opcja z aspirantami wydaje mi się najbardziej sensowna, a to by znaczyło, że Star-Lord jest aspirantem.
Podsumowując, zachowanie i czysta moc Ego, a także jego odmienność skłania się ku temu, że Ego był ocalałym aspirantem po Wielkiej Niebiańskiej Wojnie albo narodził się niedługo po niej jako młody aspirant. A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i co myślicie na temat mojej teorii. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!